Dzień dobry szanownemu Państwu. W dzisiejszym odcinku rozpakujemy, zrobimy sobie cleaning run i takie małe destylowanko na tym urządzeniu, które muszę przyznać, że przyszło bardzo szybko, bo chyba w ciągu 2 dni i przyszło do mnie z Republiki Czeskiej. Wprawne oko na pewno już zauważyło, że to jest destylator. Jest to jeden z prostszych destylatorów w ogóle, przez to jego cena nie jest jakoś zbyt wygórowana. Ja normalnie korzystałem również z takiego podobnego typu destylatora o nieco większej pojemności z wbudowanymi grzałkami. Ale tutaj głównie rozchodzi się o to, że ten destylator można również wykorzystać jako pojemnik fermentacyjny. Mamy tutaj pokrywę z uszczelką silikonową. Co tutaj jeszcze jest? Kurde, zapakowane też jest całkiem fajnie. I tu powinny być jeszcze dwa naczynia. Na pewno szanownych Państwa interesuje, jaka jest grubość tej dolnej części. I jest grubsza niż ścianki, więc jest z grubym dnem. Więc zakładam, że nie będzie się wyginało w trakcie pracy. To znaczy, jeżeli dostanie ciepła, to nie będzie miało tendencji do tego, żeby się odkształcać. Co prawda producent zaleca korzystanie z kuchenki gazowej, ale ja spróbuję wykorzystać moją ukochaną indukcję. Jeżeli się nie da, to będę gotował na kuchence gazowej. Co my tu dalej mamy? Dwa przewody metalowe, ale elastyczne. Nie takie jak są wykorzystywane do wody, czyli z takim wężykiem gumowym w środku. O, ta elastyczność polega na tym, że można to odkształcić, ale nie jest to wcale jakoś mega łatwe. No i nie zmienia się za bardzo średnica. Tu jest jeden pojemniczek, tu jest reszta rurek i taśma teflonowa, termometr. Tu jest taśma, jakieś rurki do fermentacji, rurka fermentacyjna. Tu jest jeden mały pojemniczek, a w nim co? Cyk, cyk, cyk. O, jeszcze są rzeczy w nim jakieś. Ten pojemniczek może służyć do aromatyzowania destylatu, ale również jako odstojnik. Tutaj mamy pompkę. Pompka służy do zmuszenia wody, żeby cyrkulowała w obiegu w czasie chłodzenia, przepływania przez tą chłodniczkę, bo tu jest chłodniczka otwarta z takimi zaworkami. No i tu jest chłodnica. Chłodnica wchodzi do tego pojemnika, tutaj jest przymocowana. No i oczywiście jest również instrukcja obsługi. Instrukcja obsługi jest w języku angielskim. Tu jakieś uszczelki jeszcze są, końcówki, redukcje. Cyk. I tutaj mamy termometr. Czyli tak, zrobimy sobie teraz zestaw do fermentacji. Zdejmujemy to, co było przykręcone. O. I teraz tak, mamy termometr Tutaj założymy sobie uszczelkę i do tego przychodzi rurka fermentacyjna. I teraz ma to prawo działać. Mamy w zestawie wiadro fermentacyjne, tu jest uszczelka silikonowa, termometr, no i zawór. Zamykamy, co prawda nie ma tu pływającej pokrywy, no ale za to będzie szczelnie, nie będzie żaden gaz się wydostawał z tego, oprócz oczywiście tego zamknięcia hydraulicznego. No i mamy pomiar temperatury. Tutaj też są uszczelki silikonowe w środku, więc to teoretycznie powinno być szczelne, ale gdyby nie było, no to zostaliśmy wyposażeni również w taśmę teflonową. I z tej strony założymy sobie do chłodnicy. Tutaj wszędzie są złącza kielichowe i zakładam, że one nie będą potrzebowały jakiegoś dodatkowego uszczelnienia, ale gdyby się okazało, że będzie tędy gdzieś się opary wydostawać, to prawdopodobnie tutaj będę wykorzystywał tą taśmę. Teraz rzecz, która mnie mega interesuje, to jest to, czy ten garnek będzie działał na płycie indukcyjnej. Pierwszy suchy test. Działa czy nie działa? Działa. Bardzo się cieszę, bo ja po prostu jestem fanem tej płyty indukcyjnej. Elegancko mi się na niej wszystko robi i już wiem, że nie będę musiał biegać po butle z gazem, żeby to grzać. Będę mógł grzać na indukcji. Producent zastrzega w instrukcji, że jeżeli chcesz używać kuchenki indukcyjnej, musisz sprawdzić, czy ona obsługuje stainless steel. Tutaj podłączymy sobie jeden wężyk. Tutaj podłączymy sobie drugi wężyk. Do tego dolnego wężyka podepniemy sobie pompkę. To jest pompka zanurzeniowa i ona pozwala na to, żeby włożyć ją do jakiegoś zbiornika, pojemnika. I ja oczywiście taki zbiornik, pojemnik mam. I teraz tutaj sobie włożymy pompkę. Ona się zatopi i będzie pompować, a tym drugim wężykiem będziemy sobie gorącą wodę zlewać tutaj. To naczynie otwarte, więc żeby wydajność tego była odpowiednia, to znaczy, bo to już grawitacyjnie będzie się wylewało. O, jakie piękne odgłosy. No to dobra, czyli teraz grzejemy wodę i sprawdzamy, jak ten destylator pracuje. Ocet spirytusowy leci do pojemniczka. Cyk.
I grzejemy, destylujemy. Stacja uzdatniania wody wygląda tak. Tutaj mamy odbiór i tu już schłodzona ciecz dostaje się. Pięknie pachnie octem. O, tutaj przez chłodnicę się przedostaje. Ten dźwięk po prostu jest czaderski. No i tu jest ten odstojnik, który też jest już nagrzany. Na szósteczce leci płyta. Temperatura taka jak widać. No i tutaj mogę sobie regulować mocą. Nie widzę tutaj jakichś nieszczelności, chociaż wiadomo, że ta taśma teflonowa nie jest tutaj dodana bez przypadku i podejrzewam, że jednak te gwinty trzeba będzie uszczelnić. Tutaj dodatkową zaletą używania płyty indukcyjnej, tej tutaj pod spodem, jako źródła grzania jest to, że można kocioł zaizolować, to znaczy położyć sobie nawet piankę, owinąć i wtedy temperatura nie jest oddawana na zewnątrz, tylko jest cały czas utrzymywana wewnątrz tego garnka. Zatem teraz spróbujmy jakiegoś ciekawszego wsadu, pozostawiając osad w wiadrze, bo tu jest taki osad i tego osadu nie chcę przetransportować. Tyle zostało. Osad nienaruszony, jak widać, całkiem zbity. I zobaczymy, czy ten aromat się przeniesie, czy ten płyn się oczyści i czy aromat się przeniesie do tej czystej części. Nie wkładam nic do tego osadnika, nie wkładam żadnych sprężynek miedzianych, nic. To będzie pierwszy bieg i sprawdzimy, jak się uda to zrobić. I co? Start. Temperatura wygląda tak, więc już zbliża się do 85 stopni. Pierwsze kropelki płyną, niezbyt ładnie pachnące. No i tutaj tradycyjnie możemy regulować moc płyty. Jak szanowni Państwo widzą, urządzenie swoją robotę robi, więc jeżeli ktoś szanownych Państwa szukałby takiego destylatora typu pot still i nie wiedział, jaki garnek wybrać, nie wiedział, jaki zestaw sobie samemu skomponować, to zostawiam dla szanownych Państwa link w opisie tego materiału. Dla szanownych Państwa 5% rabatu, zdaje się, będzie po skorzystaniu z tego linku od ceny, która się wyświetli. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć.